Cześć, witam Cię znowu na jodze z elementami rozciągania albo rozciąganiem z elementami jogi u zmotywowanej Any. Bardzo się cieszę, bo poprzednie dwa filmiki, które wrzuciłam, mają bardzo fajny odzew. Cieszy mnie to, że Wy się cieszycie, że ze mną ćwiczycie i że Wam się podoba. To jest dla mnie naprawdę... Pamiętajcie, że każdy Wasz komentarz daje mi tyle energii i pozwala mi robić nowe rzeczy, nagrywać nowe filmiki, bo to mnie napawa fenomenalną energią. Także dziękuję bardzo. Zapraszam na dzisiejszy zestawik. Jeżeli robisz go rano, dzień dobry, życzę Ci cudownego dnia, mnóstwa słońca, przede wszystkim w środku. Jeżeli robisz go na dobranoc, to jest też super opcja wyciszająca. Wyrzucamy z głowy wszystko, czym się martwimy i to jest też super opcja na dobranoc. Także albo dzień dobry, albo prawie dobranoc. <laughs> Witam Cię i zaczynamy. Ustawiamy się i zaczniemy sobie, e, zrolujemy się do dołu, zostaniemy sobie chwileczkę w tej pozycji. Start, zapraszam. Rolujemy się powoli, kręg po kręgu. Schodzimy sobie do dołu, sięgamy dłońmi do ziemi i bujamy się chwilkę. Jeżeli nie sięgasz dłońmi do ziemi, zostań tam, gdzie czujesz się komfortowo. Może to być tutaj. I pobujaj się chwilkę. Ok. Wejdziemy sobie teraz do podporu. Podwiń pośladki pod siebie. Odpychamy się dłońmi mocno do tyłu. Tyłek idzie do góry. Zostajemy na razie na palcach. Wracamy do środka. Kolana kładziemy na ziemię i schodzimy do dołu. Odpychamy się dłońmi do psa z głową w górę. Jeżeli ta pozycja jest dla Ciebie niekomfortowa, przesuń sobie dłonie trochę do przodu w ten sposób. Jeżeli czujesz dyskomfort w okolicach odcinka lędźwiowego, to możesz mieć dłonie tutaj. Nie musi to być tutaj, ok? Rób tak, żebyś czuł, żebyś czuła się komfortowo. Pamiętaj, że tutaj nie zatapiamy się w barkach. Wychodzimy z barków do góry. Stopy na palce. Wchodzimy do podporu i znowu mocno się odpychamy do psa z głową w dole. Tym razem staramy się dotknąć piętami do ziemi. Mocno pchaj piętę w ziemię. Jedna i druga noga. Tak jest. Odpychamy się mocno od podłogi i sięgamy piętami do ziemi. Wchodzimy do podporu. Znowu na kolana. Pompka do dołu i pies z głową w górze. I oddychamy.
Stopy na palce, do podporu. I teraz wchodzimy do psa z głową w dole, pięty mocno w ziemię, mocno odpychamy się dłońmi od maty, od podłogi. I zostajemy tutaj chwilkę. Idziemy do podporu. Z tego robimy pompkę do ziemi i odpychamy się od maty. Pamiętaj o tej szyi. Nie topimy się tutaj w barkach, ok? Długa szyja. Stopy na palce. Do podporu. Pies z głową w dole. Pięty do ziemi. Znowu zostajemy tutaj na dwa oddechy. Hmm. Jeszcze jeden. Hmm. Tak jest. I stąd już płynnie przechodzimy do pompki i do psa z głową w górze. Tak jest. Zostajemy tutaj znowu sekundę. Palce na podłogę i do psa z głową w dole. Tak jest. Ok. I płynnie przechodzimy do psa z głową w górze. Ok. Fajnie, co? <laughs> Już się robi przyjemnie. Opieramy palce do podporu i wstajemy. Tak jest. Zroluj kręgosłup. Weź głęboki wdech. Hmm. I wydech. Tak jest. Jeszcze jeden głęboki wdech. I wydech. Rolujemy się. Idziemy do podporu. Ok. I teraz, będąc w podporze, podciągamy kolano mocno pod siebie i odpychamy się do góry. I znowu kolano mocno pod siebie. Odpychamy się. Noga prosta, wyciągnięta. Jeszcze raz. Podciągnij kolano. I do tyłu. Teraz łamiemy nogę i otwieramy biodro. Mocno ciągniesz prawym kolanem w górę. Otwieramy biodro. Okej. I kolano pod siebie. I jeszcze raz. Odpychasz się mocno. Prosta noga. Złam, ugnij nogę w kolanie i otwórz mocno biodro.
Ok, kolano pod siebie. Hop i do podporu. Ugnij kolana. I do pozycji dziecka wejdziemy sobie na chwilę, niech nam ręce odpoczną. Jeden głęboki wdech. Wydech. Jeszcze raz. Głęboki wdech. I wydech. Ok, przechodzimy do podporu i robimy to samo na drugą stronę. Kolano mocno pod siebie i wyciągasz je do góry. Prosta noga. Głowę chowasz między ręce. Pod siebie i wypuszczamy do tyłu. Ok. Jeszcze raz. Pod siebie. Wypuszczamy. Do tyłu, uginamy nogę w kolanie i otwieramy biodro. Druga noga jest prosta. Mhm. Kolano pod siebie i do tyłu. Uginamy i otwieramy biodro. Tak jest. Uginamy. Odkładamy nogę. Kolana na ziemię i znowu do pozycji dziecka. I na chwilę na dwa oddechy. Pośladki leżą na piętach. Hmm. Dobra. Wstajemy. Znowu wchodzimy do podporu. Prawą nogę przyciągamy do siebie. Odpychamy, robimy to, co przed chwilą. Teraz przyciągamy ją mocno pod siebie. Nie wisimy tutaj na łopatkach, tylko mocno, aktywnie odpychaj się dłońmi od podłogi i postaw kolano pomiędzy dłońmi. Unosimy się do góry. Jeżeli masz prawą nogę z przodu, lewa stopa na ziemi i unosimy ręce do góry. Schodzimy troszkę w dół. Zostajemy w tej pozycji na kilka oddechów. Hmm. Ok, kładziemy ręce na ziemię i prostujemy prawą i lewą nogę. Ugnij prawą nogę i znowu wyprostuj. Możesz się tutaj opierać na palcach. Uginamy i znowu wyprostuj.
I jeszcze raz ugnij. Wyprostuj, zostajemy tutaj chwilkę. Czujesz, jak się przyjemnie naciągają nogi. Ok. Cofamy prawą nogę troszkę do tyłu. Zostawiamy ją delikatnie ugiętą. Dłonie kładziemy sobie i opieramy je na palce. I lewą nogę unosimy do góry. Jest to taki podparty wojownik trzeci. I odłóż na dół. Tak jest. I znowu unosimy lewą nogę do góry. Prawa noga jest delikatnie ugięta w kolanie. Odłóż. Tak jest. Jeszcze raz. Unosimy hop. Ok. Odłóż. Wyprostuj obie nogi. Całe ciało jest luźniutkie. Ja poczułam jakieś takie napięcia w szyi, musiałam sobie to rozluźnić. I znowu dajemy ręce troszkę do przodu. Opieramy na palcach i unosimy lewą nogę i unosimy ciało do góry. Trzymamy równowagę. Wypuszczamy ręce do przodu i robimy wojownika trzeciego. Schodzimy na dół. U, prostujemy nogę. Tak jest. Całe dłonie na ziemię. Prawa noga ugięta i wypuszczamy ją do tyłu. Mocno, mocno do tyłu. Tak jest. Bierzemy pod siebie i odkładamy. I teraz lewa noga. Bierzemy ją pod siebie. Wypuszczamy mocno, mocno do tyłu. Znowu bierzemy pod siebie. Mocno podciągamy brzuchem. Odkładamy stopę i wstajemy. No tak. Zostajemy tutaj chwilę w tej pozycji. Zamykamy żebra z biodrami. Tak jest. Hmm. Zostań na kilka oddechów.
Ok, kładziemy ręce na ziemi i prostujemy obie nogi. Hmm? Ugnij kolano i wyprostuj obie nogi. Pamiętaj, że jeżeli czujesz, tak jak ja znowu poczułam jakieś napięcia w szyi, szukaj tych napięć i puszczaj je. Posyłaj tam oddech głęboki. Jeszcze raz uginamy i prostujemy. Głęboki wdech. Głęboki wydech. Uginamy nogę. Dajemy ręce troszkę do przodu i unosimy prawą nogę do góry. Podpartego wojownika trzeciego robimy. Dół i góra. Tak jest. Dół i góra. Zostań chwilkę. Mhm. Odkładamy nogę i znowu prostujemy obie nogi. Zostajemy na chwilkę tutaj. Ok, uginamy lewą nogę. Dłonie dajemy trochę z przodu. Prostujemy prawą nogę i unosimy ciało do góry, do wojownika trzeciego. Wyciągamy ręce mocno do przodu i zostajemy w tej pozycji. Ok, odkładamy nogę, odkładamy ręce, całe dłonie kładziemy na matę na ziemię, podciągamy kolano pod siebie, wypuszczamy mocno do tyłu, znowu pod siebie i odłóż. Tak jest, kolana na ziemię, pośladki do pięt i wyciągamy się na chwilkę do pozycji dziecka. Tak jest. Zostańmy tutaj jeszcze na dwa oddechy. Głęboki wdech nosem. Głęboki wydech nosem.
Ok. Wchodzimy do czworaka, z czworaka do podporu i wstajemy. Odpychamy się mocno dłońmi, dochodzimy do stóp, rolujemy się. Głęboki wdech i wydech. I jeszcze jeden. Głęboki wdech i z wydechem schodzimy do dołu. Znowu do podporu. I znowu prawa noga mocno pod siebie. Wypuść do tyłu. Mocno pod siebie. Wyprostuj się. Ja się na szybciutko tylko odwrócę. Ok, jesteśmy tutaj. Skieruj stopy do przodu. Jedną stopę skieruj prawej nogi stopę skieruj w prawą stronę. Ta noga zostaje tak jak jest. Tutaj palce stopy są skierowane w przód, ok? I teraz w tej pozycji przypilnuj sobie, żeby pięty były w równej linii. Schodzimy kolanem nad piętę i wyprost. Kolanem nad piętę i wyprost. Kolano nad piętę i wyprost. Tak jest. Kolano nad piętę i wyprost. Tutaj jeżeli chodzi o ręce, ok, nie ma tego. Wyciągnij, długa, szy- długa szyja. Nie podciągaj barków pod siebie. I wyprost. I teraz ugnij. Połóż prawy łokieć na prawym kolanie i popatrz za lewą ręką. Wyciągnij się tutaj mocno. I wyprost. I znowu. Schodzimy na kolano i popatrz za dłonią. I wyprost. Na kolano. Tak jest, patrzysz za dłonią. I wyprost. I teraz dłonią dotykasz do ziemi. Jeżeli sprawia Ci to trudność, zostań na kolanie. I wyprost. Tak jest. Hop, zostajemy tutaj chwilę. Mocno wyciągnij lewą dłoń. I wyprost. I ostatni raz. Schodzimy do dołu. Tak jest. Ok. Kładziemy lewą rękę na ziemię. Przekładamy dłonie tak, żeby noga była między dłońmi. Lewą nogę, pra, przepraszam, <laughs> prawą nogę uginamy, kolano mocno pod siebie. Wyciągnij, wypuść do góry. Tak jest. Znowu pod siebie i odłóż. I zmieniamy nogi. Lewe kolano pod siebie. Mocno do tyłu.
Pod siebie i między stopy. Ok. Ja się obracam. <laughs> Teraz stopy do przodu, lewa noga, palce w lewą stronę, prawa stopa zostaje z palcami, które wskazują do przodu. Uginamy lewe kolano na wysokość pięty, nad piętą, ok? Wyciągamy ręce i kolano nad piętę. I płyniemy. Kolano nad piętę. Tak jest. I kolano nad piętę. Ok, ostatni raz. Kolano nad piętę. Lewy łokieć na lewe kolano. I patrzymy mocno za prawą dłonią. O, cudownie, przyjemnie. Ok, wyprostuj. Tak jest. Palce dłoni rozłożone. Kolano nadpięte. Łokieć na kolano. I patrzymy w górę. Tak jest. Wyprostuj. I ostatni raz. Kolano nadpięte. Łokieć na kolano. I patrzymy za prawą ręką. Ok. Wyprostuj się. I teraz, jeżeli dasz radę, lewa dłoń koło lewej pięty. Tak jest. I wyprostuj się. I jeszcze raz. Lewa dłoń, lewa pięta i patrzymy za prawą dłonią. Ok. I ostatni raz. Kolano nadpięte. Lewa dłoń koło pięty. I patrzymy za prawą dłonią. Ok, prawą rękę odkładamy. Lewa noga. Kolanko pod siebie. Wypuść mocno do tyłu. Mocno do tyłu. Pod siebie. Tak jest. I do podporu. Tyłek do góry, pies z głową w dole. I dłońmi idziemy do stóp. Ok, zostaniemy sobie jeszcze chwilkę tutaj w tej pozycji, ja tylko stanę do Ciebie przodem. Dłonie mamy na podłodze. Łapiemy prawą dłonią lewą kostkę, lewą dłonią prawą kostkę i przyciągamy się do dołu. Tak jest. I zmieniamy ten uchwyt.
I mocno się przyciągamy. Nogi proste w kolanach i mocno się przyciągnij. Mhm, wyprostuj się z wdechem. I wydech. Jeszcze raz zrobimy sobie jeden skłon. Zroluj się do dołu. I teraz złap swoimi dłońmi za łokcie w okolicach kolan. I jeżeli jest Ci tutaj niewygodnie, kiedy masz wyprostowane łokcie, wyprostowane kolana, to niech te kolana zostaną troszkę ugięte. I zostań sobie w tej pozycji. Albo wyprostuj kolana. Pamiętaj, żeby nie usztywniać tutaj karku, nie usztywniać barków. Ale mam pustą głowę. <laughs> Zostajemy jeszcze chwilkę. Mocno przyciągaj się do nóg. Tak jest. I robimy ostatni wdech. I wydech. I jeszcze jeden. Tak jest. O, dziękuję. Ale cudownie, dwadzieścia minut, dwadzieścia minut za nami. Świetnie, jeżeli jesteś do końca. Życzę Ci cudownego poranka, jeżeli robisz to rano, albo wspaniałej nocy, jeżeli to jest ostatnia rzecz, którą robisz dzisiejszego dnia. Dziękuję, że jesteś do końca. Dziękuję w ogóle za to, że jesteś u mnie, że jesteś ze zmotywowaną Aną. Bardzo się cieszę, że, że Ci się podobają moje filmiki i zapraszam Cię. Tutaj e, są pozostałe filmiki z moją jogą, e, z elementami rozciągania, tudzież rozciąganiem z elementami jogi, a tutaj możesz zasub- zasubskrybować mój kanał. Dzięki temu będziesz wiedziała, będziesz wiedział o każdym nowym filmiku, który zawsze u mnie w soboty. Dziękuję. Buziaki.